Lew Tołstoj w jednej ze swoich nowel pod tytułem Ile ziemi potrzebuje człowiek opowiada o człowieku, któremu obiecano, że dostanie na własność tyle ziemi, ile zdąży obejść w ciągu jednego dnia. Wyruszył wcześnie rano, by zatoczyć jak największe koło. O odpoczynku i jedzeniu w ogóle nie myślał. Powtarzał tylko: szkoda na to czasu. I było późno, gdy spostrzegł, że pora wracać, bo może nie zdążyć. Przecenił swoje siły. Nie zdążył wrócić i niedaleko padł mety z wycieńczenia. Nad jego trumną ludzie mówili: tyle właśnie ziemi potrzebuje człowiek. Historia ta jest ostrzeżeniem dla wszystkich ludzi, którzy nie umieją w życiu swoim wybierać. A święty Jan, jak słyszeliśmy, woła do każdego z nas bez wyjątku. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każdy kierowca wie, że droga bez zakrętów jest łatwa. Każdy kierowca wie, że prosta droga pokazuje horyzont, a zakręty tą drogę utrudniają. Tak samo dzieje się w naszym życiu, kiedy popełniamy grzechy, które utrudniają naszą drogę do Boga. Ludzie nie umieją dzisiaj dokonywać dobrych wyborów, dlatego często sięgają po narkotyki i alkohol. A właśnie te nałogi to takie balansowanie przez człowieka nad przepaścią. Musimy odkrywać swoje grzechy i starać się, aby więcej je nie popełniać. W Adwencie, w prostowaniu życiowych dróg pomaga nam Maryja, przez którą Bóg do każdego z nas przemawia. W Adwencie słyszymy głos świętego Jana Chrzciciela, który woła, aby przygotować się nad, aby przygotować drogę dla Chrystusa.
Rodzice świętego Jana, Elżbieta i Zachariasz, to byli ludzie sprawiedliwi. Nie mieli dzieci, ale po długim czekaniu i modlitwie Bóg dał im nadzieję. Zachariasz jako kapłan wszedł do miejsca świętego, by dokonać kadzenia ołtarza. I tam zobaczył anioła, który zapewnił go, że jego żona urodzi mu syna. Jednak Zachariasz nie dowierzał, bo przecież jego żona była bardzo posunięta w latach. Ale anioł zapewnił go, że jego syn będzie prorokiem, zostanie napełniony Duchem Świętym i doprowadzi Izraelitów do Boga. Jan był niezwykłym prorokiem. Mówił niewiele, ale zwracał uwagę swoim stylem i sposobem życia. Mieszkał na pustyni, nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą oraz miodem leśnym. Przychodził nad Jordan i tam do spotkanych ludzi wołał: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego, bo każda dolina zostanie wypełniona, góra zrównana, a drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. Jan Pustelnik i asceta zwracał się do ludzi, przygotowując ich na spotkanie z przychodzącym Mesjaszem. Jan wzywał do nawrócenia, bo nawrócenie to porzucenie grzechu oraz nawrócenie swojego serca. Nasza przemiana to przyznanie się do grzechów oraz ich wyznanie, bo tylko Chrystus ma siłę i władzę odpuszczania grzechów. Spotkanie z Chrystusem w sakramencie pokuty to nasza szansa na przemianę, bo On mocą swojej ofiary na krzyżu zdejmuje z nas ciężar grzechów i znowu na nowo pozwala nam żyć jako dzieciom Bożym.
Dlatego Bóg jest wierny człowiekowi. Przychodzi do tych, którzy żyją Jego miłością. Bóg odwiedza grzeszników, dając im łaskę nawrócenia. Święty Jan Chrzciciel właśnie w dzisiejszą niedzielę podpowiada nam, abyśmy zawsze wybierali Boga. Pokazuje każdemu z nas, jak wyjść na pustynię, porzucić wygody, by spotkać w końcu Boga. Święty Jan Chrzciciel zachęca każdego z nas do prostowania ścieżek naszego życia. Dlatego, drogi bracie, wyprostuj swoją drogę do Kościoła na niedzielną mszę świętą. Drogi bracie, zrób wszystko, by nie opuścić ani jednej mszy świętej niedzielnej. Dzisiaj się mówi, że pandemia, ale jakoś do sklepów to wszyscy chodzimy, a do kościoła, by spotkać się z Bogiem, to często się boimy. I dlatego prostujmy te ścieżki w naszym życiu. Prostujmy ścieżki w naszych domach, by była tam zawsze zgoda i miłość. Dzieci niech słuchają swoich rodziców, bo kiedyś tego porządku się muszą nauczyć. Małżonkowie niech umacniają się przez wzajemną miłość do siebie. Kolega, przyjaciel, znajomy niech wyciągnie rękę do drugiego, aby się pogodzić. Adwentowe prostowanie ścieżek to zachęta dla każdego z nas, by przyjąć umartwienie, by odkryć potrzeby drugich ludzi i starać się tym potrzebom zaradzić. Chrystus do tego nas zaprasza dzisiaj. Amen.